Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 13 odcinku Zagrajmy w London Race. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie dla nas pechowy. Tak jak ostatnio 18 survival, 18% do końca gry, procent. I mamy nowy samochód, który został chyba udostępniony nam po ostatnim odcinku. W ostatnim wyścigu w tym odcinku, tamtym, wcześniejszym. Nagrywam już dla was dość późno, bo no niestety no tak wyszło. Oj, ja tu z nikim nie chcę zadzierać. Nie idzie po mnie? Nie. A jednak? A, trochę się... Wow. Dobra, jestem jak na razie pierwszy. Jadę szukać kluczy. A jak ten leci bokiem? Ten gdzieś niewywrotny, chociaż podobny karoserią. Chociaż też trochę nie miota. Oj, bo ktoś jedzie po mnie. Tu właśnie klucz, ale to jeszcze poczekamy. Bo nie ma co jak na razie brać. Na razie prowadzimy. Żeby nam nie zebrało. Uuuu. Ale pierdyknął. Pięknie, aż dupa mięknie. No i już zostało ich coraz mniej. O! Ktoś już tam prowadzi. Dobra, ja zdobyłem życie, prowadzę. I kogo my tu mamy? O nie, Mercedes. Ale na szczęście ma duże uszkodzenia. Tyle, że ma broń. Lepiej jeszcze z nim się nie wdawać w bójkę. O, wygrałem. Patrzcie, jak szybko. Wyścig. Jedziemy tym autkiem. <clears throat> Zobaczymy, jak to sprawdzi się na nasze autko w wyścigu. Waking Racing. I standardowe samochody jadą z nami. Pozabijajcie się.
Jadą za nami. Gdzie tam? Ta wszyscy utknęli. No, żeż mnie poniosło. Dobra, dobra, gites jest. Nagrywam dość dla was późno, bo niestety trochę mi zeszło jeszcze z mechanikiem. Oczywiście gra Car Mechanic Simulator. Nie naprawiałem nic. Znaczy no w grze naprawiałem, ale nie chodzi mi o w realu nic nie naprawiałem, bo powiedziałem z mechanikiem, to pomyślicie, że coś robiłem z mechanikiem, naprawiałem jakiś samochód, ale nie, naprawiałem owszem samochód, ale w Car Mechanic Simulator. I teraz jeszcze postanowiłem nagrać London Racing, bo chcę już, jesteśmy bardzo blisko końca zakończenia gry. Podejrzewam, że to będzie już przedostatni odcinek dla was, który kręcę. Dobra, ale ładnie zakrzaniamy. Dobra, bokiem, bokiem. No, może być. Uuu, ktoś tu zginął. I to na pierwszym okrążeniu. Bójcie się Boga. I teraz zostało czterech. W sumie można by było ich zniszczyć, ale Mercedes jedzie, to lepiej się nie bawić już. Bo twardy jest. No on mi przypomina Mercedesa, dlatego ja mówię na niego Mercedes. No wam może to inny samochód przypominać. To jest dla mnie Mercedes i tak go nazywam. Więc nie czepiać się, nie hejtować. Wow, już myślałem, że skończymy na boku. Będzie pozamiatane. Yo, Jolosłak. Silniczek. Turbo. Wow. Naprawiony. Bokiem wszędzie. Lecimy. Oj, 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 oj. O. Ale by było, ale by się narobiło. Ale jedziemy, doganiamy stawkę. Naszych konkurentów od tylca doganiamy. Zobaczymy, kto tam prowadzi, kto tam zajmuje drugie miejsce. Znaczy, no my prowadzimy, ale kto jest na jakiej pozycji, jakie auto.
Bo tu niby mamy jakieś tam pseudonimy kierowców, ale bardzo zbytnio to nas nie interesuje. Viper jedzie już na wykończeniu. Ten chciał mi zatłuc czy coś. Goni mnie. Pewnie będzie mnie chciał zabić. O, kluczyk. Już git. Kto tam jedzie? Oczywiście, Mercedes. To by inny. A jak tam stoi z sytuacją? A, pełny, prawie pełny. Zaklinował się czy coś w tym stylu. Niestety inteligencja w niektórych momentach naszej konkurencji jest dość słaba, tak jak w tym przypadku. Uderza w drzewo i w drzewo, zamiast wycofać i... Chociaż czasami potrafią zaskoczyć. Potrafią zaskoczyć, zwłaszcza w trybach survival i deathmatch. Smart Crash. Najmniej właśnie miałem problemów w wyścigach. Najczęściej to się... Jeżeli przegrywałem wyścigi, musiałem je powtarzać, to z mojej głupoty. Z mojej nieostrożności. Chociaż tego też wynosi tak na... Nie trzyma się tak pewnie. Oh shit. Mamy Vipera. Mamy... Jedziemy sobie spokojnie, bo mamy jedno okrążenie przewagi. Oni dopiero trzecie zaczęli. Oh shit. A my już powoli kończymy. Czwarte. No, co mi tak dupą rzuca? Miota nim jak szatan. Left. Bokiem. Jeee, prawie. Idziemy na metę. Wyskok, wyskok. Źle to się skończy, coś czuję. Nie, nawet nie. Yeah, winner. Turbo nam się skończyło na sam koniec. Perfect parking na pasach. No, egzamin oblany. Deathmatch. 10 kill. Nawet nie sprawdziłem, jakie są statusy aut. O, widzę dobrą broń. Więc jedziemy. Oh shit, tutaj nowa trasa. O, patrzcie, co nam się odblokowało. Tak, no, nie wiem. Czy my już jechaliśmy? Tylko, że dawno nie jechaliśmy? Nie wiem. Dobra, jednego mamy. Co ja mam takie lagi gdzieś? Porwało mnie.
Ja. Gdzie jest ten? Dobra. Viper. Jadę, bo moja broń tam będzie. No nie. Dzięki, Kolo. W zamian cię zabiję. Kurde, ale też sieją niezły terror na mnie. Nie wyskoczył klucz. No i trudno. Panowie, do kasacji. Proszę bardzo. Pięknie, aż dupa mięknie. O yeah, tak. Kurde, twardziel ze mnie jak nie wiem co. O! Żółty! Dawno ci nie było w naszym programie. Witaj ponownie. Kogoś by jeszcze ci się przydało zniszczyć. Oj, nie zdobyłem nic, trudno. Ale jeszcze jednego zniszczymy, chociaż tutaj był gdzieś strasznie słaby, słaba no, dobór naszych przeciwników. 15%. Co my tu mamy? Survival. To jedziemy z koksem. Jakie auta zobaczymy? Przyjmujemy, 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 przyjmujemy. O nie, to już źle. Standardowy pakiet. Chociaż w poprzednim evencie mieliśmy słabszy pakiet. Ło, ale chciał nas przywalić. No mu się to nie udało, heheszki. Dobra. A ja szukam... Wow. O nie, zebrał chyba życie. Raczej tak. I on prowadzi, zdobył życie. Tu nie ma. Nie widzę, chyba nie ma. Ten mnie goni. Kurde, Viper chciałby mnie przywalić. Mercedes to samo. Mercedesowi coś nie idzie. O. Na razie prowadzę. Zobaczymy, jak długo ktoś mi się do tyłka dobiera. O, Mercedes. Blisko było, blisko, ale mu się nie udało. Dobra, 5 left. Ja na razie prowadzę.
Chociaż za muszę... Dobra, zbieramy się stąd, bo jedzie. Oh my god. O, wykończyli się. Raz, dwa. To dobrze. Bo już miałem go niszczyć. Co my tu mamy? Smart Crash. 90 sekund. Uuu, bardzo mało czasu. Jeszcze nie zespawnowało nas zbytnio. Dobrze. 15, o Boże. Co my mamy tu niszczyć? Zacznijmy od tego. Chyba przeciwników. Zniszczę przeciwnika. Przejąłem jego punkty. Więc jest dobrze. Też za mogą mnie dogonić. Nie mówcie, ten jest pewnie drugi. Nie, ten też nie. Kurde, mała różnica punktów, więc przydałoby się nabić trochę. Tylko nie ma zbytnio na czym. Jedynie te jakieś słupki czy coś. No innego wyjścia nie ma. Nie widzę nigdzie krzeseł. Ten jest pewnie drugi. No ba. O, już końcówka. O nie, on jedzie do jakichś tych. Ale i tak wygraliśmy. Uuu, jaki obrót. Prawie bym go wykończył, ale nic trudno. Deathmatch. 10 kill. Berlin. O, widzę Vipera. To już chyba ten mocniejszy pakiet jest. O nie, wziął kombajn. Ale mnie zniszczył. Ten co się taki twardy zrobił nagle? Viper. O, Viper skasował. Już myślę na zrestartowanie wyścigu. Ten jedzie z oponami, to niedobrze. O, panie, panie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo ty jesteś, kurde, słabszy.
By mnie ktoś zniszczył. Pewnie się nie doczekam. Kurde, Mercedes. A na lewo kto? O, Lambo. No Boże, jak rzuca tutaj. Miota jak szatan. Dwaj słabe usze. Kurde, opony zebrał, no ciota. Przez tego Mercedesa wszystko. Viper jedzie, jeszcze kraty dorwał. Wszyscy jakieś bronie dorwali, tylko nie ja. O. Coś dla mnie. Jedziemy na polowanie. Teraz powinniśmy być tutaj mocniejsi. Ten samochód powinien dawać teraz mocniejszy cios, tylko że zanim ja ich dogonię, to mi się ta broń skończy. No mówię. Jak tu ja sprytnie omijam. Oh shit. Ale się wkopałem w niego. Dobra, trzeba tego gonić. Dobra, mamy kolejnego. O, Viper ucieka sprytnie, sprytnie. Kurde. No nie, sam... Oh shit, ten dziad. Ja ci dam, dziadu. Och. Zostaw mi go. Bitwa trwa. Gdzie on jest tutaj? Jest, udało mi się go. Przydałaby się jakaś broń. Ten to mi spada. Mogłem sobie życie wziąć za tamtego, kurde.
Ja to jadę od niego. Walić go. Z ciotami to ja nie gram. Bo to był no life. O, no life. Jest, bo ma najlepszy samochód. Dobra, kogo by tu strzelić? Was, obydwóch. Uch, co mi nie zaliczyło? Chyba nie. Zniszczyło. Jeden zniszczył jednego, drugi drugiego. Shit, shit, shit. Zdobył życie. Nie. Ja też nie zdobyłem. O nie. Fuck my life. Ale przynajmniej nas ładnie zespawnowało. Shit. Ale mnie zmylił. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tu, tu, chodź. Chodź, tu, tuś. Idziemy dalej. Mamy 6. Dobry wynik. Tamten ma 3. Oh shit. Nie no. Niech mnie ktoś zniszczy. No bo teraz szkoda. O. Dobra, niech ci będzie. Zdobądź se. Zobaczysz, zemsta będzie słodka kiedyś. Kurde, życie z tobą. I tak z nim nie mam szans, więc nie zaczynam. Dobra. A gdzie tamten? O, tutaj. Mam déjà vu z poprzedniego odcinka. Nie ma klucza. No kurde, no. Dobra, jedziemy. O, teraz jakbym się wrypał, to bym coś działał. Niestety nie wrypałem się. Oh shit. Się zaklinowałem nieźle. Co mnie zniszczą. Ten mnie goni. Oh shit, shit, shit. Shit. Kurde, jaki tutaj stunty on odwala. Kurde. Masz, dziadu. Chociaż ty.
Jeszcze jeden. I są nasi. Z jednym się jakoś minąłem. Gdzie on jest? Tu. Tak chcesz? To dobra. O. I proszę bardzo, wygrane. Co tu mamy? Survival. A jeszcze sobie weźmiemy survival. Przydałoby się tą broń zdobyć tutaj. Bo od razu tak to od razu skasujemy go. Dobra, zdobyte jego klucz, jego życie. O, shit. Ty przeciwko mnie. Spierdzielaj od mojego klucza. Jak tak to nie wypadają. Teraz nagle wszystkie wypadają. Ze wszystkich. Jak nieraz to... On ma ponton, więc ja tu zbytnio nie chciałem. Tamten nie wiem gdzie jest. Więc o, kończy mu się ponton. Chociaż ciekawe, czy to nie będzie Mercedes. No i sam wybuch. Już dziękuję. O. Nara. I pięknie, aż dupa więknie. Tak więc następny odcinek, czyli 14, będzie ostatnim odcinkiem naszej serii, w którym ocenię grę i w ogóle podsumuję zagrajmy naszą serię. Sorry, że ja dzisiaj taki przymulony, ale nagrywam naprawdę już dość późno, jest jakieś około 20 po 12. A ja jestem nieprzyzwyczajony do takich warunków nagrywania w tej godzinie, tak więc.